Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Co nam obca przemoc wzięła, szabla odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
Samorządu Uczniowskiego melduje gotowość młodzieży do ukończenia roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście.
Dzień dobry. Witam wszystkich, przede wszystkim Was uczniów na uroczystym zakończeniu roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Witam wszystkich zaproszonych na naszą uroczystość. Panią dyrektor Kolman Wydziału Edukacji w Starostwie Powiatowym w Iławie, nasz organ prowadzący. Witam pana Jana Licznerskiego, radnego powiatu. Panią Annę Dębowską, przewodniczącą Rady Rodziców, pana Krzysztofa Ornowskiego, starszego cechu w Lubawie. No i witam wszystkich naszych szanownych nauczycieli. Bardzo mi miło. Szanowni Państwo, każdy mijający czas, a nim też jest i rok szkolny, skłania nas zazwyczaj do podsumowań. Ja ze względu też i na pogodę, która dzisiaj nas tutaj obdarzyła pięknym słońcem, będę mówiła krótko. To był rok rzeczywiście wytężonej pracy, zarówno dla Was, przede wszystkim uczniów, ale również i dla nauczycieli naszych. Cały rok ciężko pracowaliście, zdobywaliście niejednokrotnie ogromne sukcesy. Bardzo wszystkim tego serdecznie gratuluję. Życzę Wam również Pięknej pogody na wakacje, bo na pewno na nią zasłużyliście, abyście pierwszego września tutaj zgromadzili się wszyscy w takim samym składzie, oprócz tych, którzy dzisiaj szkołę naszą kończą, a to są też absolwenci zasadniczej szkoły zawodowej. Wam życzę powodzenia na nowej drodze zawodowej już, więc, a jestem tego pewna, jestem przekonana, że po naszej szkole na pewno tą pracę znajdziecie. Jeszcze raz wszystkim gratuluję sukcesów, które osiągaliście w tym roku. Życzę dobrych wakacji, pięknej pogody. Wszystkiego dobrego.
Braliście udział w olimpiadach, w konkursach, w zawodach sportowych, że zdobywaliście dużo laurów. Przekonałam się o tym przy wręczaniu nagród dwudziestego czerwca, jak mieliśmy tę wspólną uroczystość dla uczniów wszystkich naszych szkół uczniów, żeby właśnie brali udział w olimpiadach, konkursach i żeby rozsławiali imię lubawskiej szkoły w całej kraju. Dziękuję za codzienny udział w życiu szkoły. A pani dyrektor i całej dyrekcji dziękuję za to, że baza szkoły poprawia się. Sami bierzecie udział w codziennym życiu szkoły, więc widzicie to. I za plany na przyszłość, za to, że są plany, żeby tę szkołę rozbudować, nie tylko część dydaktyczną, ale również tą opiekuńczo-wychowawczą. I na koniec wszystkim życzę bardzo bezpiecznych, wspaniałych wakacji.
Dziękujemy. O zabranie głosu poproszę pana Jana Kicznerskiego.
No, wspaniała młodzież, to jest bardzo fajnie, że na to patrzy, ale trzeba podziękować tym najbardziej, co was prowadzą, bo jednak wyniki to są od tych, co w ogóle duży wkład robią, a wam to trzeba życzyć, bo słuchajcie, wy to wasza przyszłość i w ogóle przyszłość, jak z niej skorzystacie, skorzystacie, to tak macie. I dzisiaj trzeba naprawdę jeszcze dużo przyłożyć, bo można lata zmarnować, także wam tylko tyle mogę pożyczyć. Wszystkiego najlepszego.
Nauczycielom za ich niełatwą, odpowiedzialną pracę i ogromne zaangażowanie w edukację naszych dorastających dzieci. W obecnych internetowych czasach bardzo trudno zainteresować młodzież nauką, rozwijać zainteresowania, przygotować do międzynarodowych konkursów, olimpiad, do matury. Mając świadomość wagi wykształcenia w życiu naszych pociech, bardzo jesteśmy wdzięczni Państwu za trud wkładany każdego dnia w edukację wychowania naszych dzieci.
W imieniu Rady Rodziców dziękuję pracownikom obsługi i administracji za tworzenie sprzyjających warunków do nauki, za życzliwość okazaną.
Was zobaczyć we wrześniu, ale teraz oczywiście w dobrym zdrowiu i tak dalej, ale w imieniu szkół zawodowych, cechu, nas rzemieślników, chciałbym poprosić panią dyrektor tutaj, mimo tego, że staniemy sobie do tyłu. Szkoły zawodowe niech poklaskają pani dyrektor. A teraz licea i reszta techników. O, jak ślicznie. Chciałbym poprosić jeszcze panią Jolę Kamińską. Mogę? Proszę państwa, cała szkoła to jest nowa nasza pani dyrektor i w tym roku po raz pierwszy mam tą radość podziękować za cały ten rok włożony w to, żebyście pracowali, uczyli się i zdawali egzaminy na tyle, na ile potraficie. Więc również dla całej dyrekcji zespołu szkół oraz całego grona pedagogicznego na pani ręce składam podziękowanie za wasz całą pracę, którą żeście złożyli dla właściwie dla nas, czyli dla całej tej młodzieży. I szanowny grono pedagogiczne, jedne kwiaty, ale to one są dla was wszystkich od nas. Proszę pani dyrektor, na pani ręce. Poklaskajmy, naprawdę zasłużyli na to, żeby im podziękować.
Magdalena Modrzewska. Żaneta Jankowska. Małgorzata Grzelka. Aneta Michalina Koszyńska. Mateusz Zawadzki. Aleksander Szczepański. Weronika Mieczkowska. Natalia Rybińska. Milena Bedra. Angelika Frydrych. Emilia Graman. Oliwia Jankowska. Ewa Rafińska. Patryk Kołodziejczyk.
Damian Tuszyński. Marcelina Wrońska. Marta Laskowska. Monika Zdrojewska. Justyna Żmijewska. Natalia Graman. Jakub Zabłotny. Błażej Wierzbowski. Maciej Tarnowski. Dominik Maciej Kusiński. Weronika Burzyńska. Małgorzata Cierzniewska. Monika Jarząbek. Dominika Chęć. Klaudia Kleinschmidt. Paulina Lewandowska. Aleksandra Barczak. Martyna Zdojewska. Agata Truszczyńska. Paulina Zielińska.
Piotr Oszlak. Krzysztof Wojdak.
Piotr, cię wywołali.
Daniel Ossowski. Artur Browarek. Jakub Sztejka. Paweł Golwanowski. Łukasz Forniacki. Michał Werwal. Michał Lewalski. Patryk Nieślerski. Damian Bardowski. Aleksander Olszta.